Cześć, witam Was serdecznie w Solniczce. Dzisiaj filmik, do którego zabierałem się już od dłuższego czasu. Chciałem Wam pokazać, jak usunąć, jak ja usuwam apitazję. Tutaj jest jedna, którą znalazłem. Chwaścik, który rozmnaża się dwoma sposobami. Jednym sposobem jest normalne rozmnażanie żeńskie, męskie, a drugim jest po prostu takie, że jeżeli zerwiemy go, wyrwiemy, spróbujemy go oderwać od skałki, to on po prostu kawałkami, tymi, których nie odłowimy, znowu zacznie się rozmnażać w innych miejscach. I to dlatego jest takie chwaścicho. Jak widzicie, rybki już urosły. Pokolec sporych rozmiarów już jest. Rybki zdrowe, ganiają się trochę, błazenki o terytorium walczą, koralowce pięknie sobie rosną. Robi się coraz cieplej, także myślę, że zacznę dokupywać koralowce i zacznę rozbudowywać to akwarium. Krewetki się pochowały. No i tak wygląda to moje akwarium morskie. Teraz czym usuwam te apitazje? Tutaj mamy taki oto produkt. Czekajcie, światło. Joe's Juice. Taka malutka, malutka buteleczka. Gdzieś koło czterdzieści złotych to kosztuje, z tego co pamiętam. Strzykaweczka. I zaraz spróbuję uchwycić, jak to wygląda, jak to wyplewić ten chwast. Naciągamy troszeczkę tego, nie za dużo. Jest troszkę gęste, dlatego ja rozmieszam to troszeczkę z wodą. A dobrze wymieszamy.
I teraz apitazję. I po wszystkim.